Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Grein, a to jest Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War. Przed sekundą dosłownie skończyłem nagrywanie poprzedniego odcinka.
Apothecary here.
Strasznie dobrze mi się gra, już to mówiłem na poprzednim odcinku, ale spokojnie, ale to nie ma problemu.
Fear denies faith.
Przesuwka między odcinkami jest, nie znudzicie się aż tak bardzo powtarzaniem w kółko jednej myśli, jeżeli jeszcze się nie znudziliście. Eee, a my lecimy dalej, szybciutko.
With all due haste.
Za Imperatora. Kto się mówi, e, herezja rośnie na bezczynności. A my nie, nie chcemy herezji w tym miejscu. To jest herezja, my nie chcemy herezji. Ech.
The battlefield awaits.
Kur-, to jest jakiś, to jest jakiś must have dla chaosu.
Ever vigilant.
Jeżeli jesteś, kurczę, przedstawicielem chaosu, to musisz robić coś głupiego, gdy mówisz.
Yes, my lord.
Jeden, kurde, kwika, drugi, kurde, wrzeszczy.
Heresy grows from idleness.
I co z nimi jest nie tak?
Fear not the psyker.
Znaczy, ja wiem, co z nimi jest nie tak. Inaczej by, kurde, nie byli w szeregach chaosu, ale...
Knowledge is power. Hide it well.
Ale kurczę blade, no. Dobra. Nie spodziewałem się, że kiedykolwiek w kampanii zabraknie mi energii. Nie spodziewałem się.
An open mind is like a fortress with its gates
Teraz będziemy musieli czekać.
Fear denies faith.
unbarred and unguarded.
I have a łuk.
The battlefield awaits. We are the Emperor's The fallen shall be forever remembered as the Emperor's finest.
Kurczę, najgorsze jest to, że ja tak naprawdę nie, nie mogę nikogo włożyć do drużyny szturmowych Marines, bo oni zawsze będą gdzieś latać, ja nimi chcę manewrować.
Yes, my lord.
O, o cię kurde. Troszeczkę się spóźniam. Zdecydowanie troszeczkę się spóźniam. Nie ma problemu. Powoli robi mi się ulepszenie, a jak zrobi mi się ulepszenie, to ja będę miał dostęp do, kurde, zejścia orbitalnego.
An open mind is like a fortress with its gates unbarred and unguarded.
Do desantów. A nie wiem, czy pamiętacie z poprzednich dwóch odcinków.
Through the destruction of our enemies do we earn our salvation.
Nie z poprzednich dwóch, no dwa odcinki wstecz. Nie wiem, czy pamiętacie, ale trochę żem rozpierdalał. Możesz się wrócić.
Yes, most beneficent one.
Naprawdę.
What is your order?
Wy żeście tutaj przyszli?
Fear our wrath.
Nie dziwię się, bo kazałem wam tu przyjść, ale... Ale nie jestem zadowolony.
Stay vigilant, brothers.
Jestem zadowolony z siebie. Dobrze, troszeczkę szybciej. Chyba nie mam za bardzo cokol- czegokolwiek do opowiedzenia. Możemy sobie pogadać o kanale. Na razie mam e, dwa suby. Jeden sub to jest mój koleżka, a drugi sub to też jest mój koleżka, który nie ogląda materiałów. I subuje mnie tylko.
Here to serve.
Niby fajnie, ale pamiętajcie, jeżeli dacie, napiszecie komentarz, yy, na przykład, tutaj nie musicie się, ale na przykład, o, bardzo fajny film, yy, podobał mi się, oczywiście, że zostawię łapkę w górę. To naprawdę, to ja będę się czuł dobrze i ja będę, kurczę, jeszcze bardziej chciał nagrywać kolejny odcinek. Tak bardzo będę zadowolony.
E, muszę coś zrobić z, z, to, z tą jasnością, wiem. Strasznie mnie... Jak patrzę potem, kurczę, highlightuję sobie e, odcinki, przeglądam sobie, powinienem powiedzieć.
What are your needs? What are your needs?
Highlightować to może na po angielsku, kurczę, ja nie jestem w Anglii.
How can I serve?
E, tak czy inaczej, przeglądając odcinki widzę, że tu jest jasno. Ja wiem, że kurczę ledwo mnie widać na tej kamerce, a na pewno sto razy lepiej by mnie było widać, jakby kurczę tego nie było, bo sprawdzę, ja lekko zakrywałem kamerką, jak testowałem kamerkę. Wystarczy, że tak lekko tu zasłonię, ja nie wiem, jak was, bardzo was teraz zasłaniam, ale jak lekko zasłonię, to kurczę mnie widać perfekcyjnie. Ja muszę coś wymyślić. Muszę coś wymyślić, muszę sobie załatwić jakąś sztalugę, co innego. Ech. A, y, nie, to prawdopodobnie już po fakcie, ale chciałem was, was uświadomić, że w najbliższym czasie zamierzam zuploadować...
I have awoken. I am ready to serve, again.
Chwila. Budowniczy.
Here to serve.
Zamierzam zuploadować nową serię. Sobie wyobraźcie.
Initializing build protocol.
What are your needs?
I będzie to seria z...
Here to serve.
z gry.
Initializing build
Ale z jakiej
The battlefield
protocol.
nie powiem wam. Znaczy już na pewno wiecie, bo zuploaduję to wcześniej niż kurczę.
awaits.
Niż da, dam wam ten odcinek, bo ten odcinek jest praktycznie...
Who requires apothecary here?
O, nie, nawet nie pamiętam liczby.
We are the Emperor's chosen.
Ja po prostu nagrywam ciągle te odcinki w tym momencie. Tak się dobrze, kurczę, mi się gra. Mi się, mi się. Eee, kurczę, ja nie mogę przestać. Jestem uzależniony od nagrywania. Ale to dobrze. Lepiej być uzależnionym od nagrywania i nagrywać, niż yy, być, niż nie chcieć nagrywać. Tak jak miałem w momencie, gdy przechodziłem po raz piąty
We are the Emperor's chosen.
What would you have me?
yy, misję z orkami. Wtedy już, kurczę, żebyście wy wiedzieli, jak mi się wtedy nie chciało. Tak mi się nie chciało, że w ogóle...
We are united in his service.
A potem już, kurczę, luzik.
What would you have me do?
Potem tak bardzo miałem ochotę nagrywać.
The fallen shall be forever remembered as the Emperor's finest.
Najpierw piechota, to się będę pierdol. Nie, najpierw dowódca. Dowódca jest najważniejszy.
Be swift, driver.
What is your order?
Tak. Właśnie powie powiedziałeś, że ten kierowca ma się pośpieszyć do y, stoczni orbitalnej.
How can I serve?
Tak to nazwijmy.
What is your order?
Ty. Ty.
The fallen shall be forever remembered as the Emperor's finest.
Jeszcze muzyczka, no kurczę, najlepszy odcinek. Daj lajka, jeżeli uważasz, że to jest najlepszy odcinek. Ja bym dał, naprawdę. Ja nie dam, bo to jest mój filmik i trochę tak...
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
No nie wiem. Nie czuję się na siłach, by lajkować własne materiały.
The fallen shall be forever remembered as the Emperor's finest.
Nie, że są złe, bo są ten. Są fajne. Tutaj taka... Oddziałuje teraz na waszą psychikę. Bardzo fajne odcinki, ale tak samemu sobie lajkować to trochę tak, no nie wiem.
Understood.
Średnio bym powiedział. Dobrze. Bo koledzy się chyba, koledzy kurcze kultyści się chyba troszeczkę rozpędzili w tym miejscu.
The enemy is attacking.
Niestety mam kurde ciężkie boltery. Znaczy właśnie nie mam ciężkich bolterów.
Ever vigilant.
A, bo tych nie można, bo to są szturmowi.
Weapons at ready. It is time.
Dobra, to wy przelecicie sobie.
Faith is eternal.
Faith is eternal. Więcej!
The outpost is secure.
Tutaj.
Striking.
The doors to this temple were designed to stop all but the most
Tutaj.
The fallen shall be forever remembered as the Emperor's finest.
violent impacts. To bring them down, we will need the power of Hellfires and Predators.
No raczej.
Objective logged. How can I serve?
Czyli ja wiem, czego potrzebuję.
What are your needs?
Ja potrzebuję czterech oddziałów
Strategic point identified.
We have been
Yes,
kosmicznych Marines i
blessed by the
my lord.
Dreadnoughta.
power of the Land Raiders.
No dobra, to nie są elfiki.
Seek the privilege of their service at the Machine Cult.
Troszeczkę przesadziłem faktycznie, ale... Ale wiecie, o co mi chodzi.
Weapons at ready.
Nie będę się z wami bawił nie wiadomo ile.
It is time.
I am ready to serve, again.
Mm, pyk.
Deploy behind enemy lines. Deep striking.
Pyk.
Position secure.
Oczywiście, że Predator Chaosu sobie przyleciał.
What are your needs?
Frajery.
Apothecary here.
Dobrze, teraz to jest nasza baza.
Yes, Lord.
Consolidating position on the objective.
O, to trzeba zbudować. To jest nasz najcięższy czołg i najcięższa jednostka.
Knowledge is power.
Chociaż naj, najcięższą jednostką powin, powinien być u nas, kurczę, Tytan.
Guide it well. Through the destruction of our enemies do we earn our salvation.
Taking hit.
Ale na razie o tym sza.
At last, back to war.
O tym na razie nie mówimy, bo wy nie wiecie, kto to jest. Ale ja wiem. Ale nie powiem. Jeszcze nie. Muszę się ogolić. Tak sobie pomyślałem.
I am ready to serve, again.
Mam takie wąsiska i to jest najgorsze. Ja muszę sobie zacząć, kurczę...
I will crush those who stand before me.
Że to wszystko dąży do tego, żeby ten zarost był regularny, a nie, że mam tutaj takie dwie krechy i na dole trochę, kurczę, brody.
The battlefield awaits. I follow your commands.
A reszta po prostu są jakieś pojedyncze włoski, ale, ale źle, źle to wygląda.
My knowledge is at your disposal.
Muszę się ogolić. Nic nie poradzę.
Through the destruction of our enemies do
What are your
Tylko to
we earn our
needs?
za dwa dni znowu rośnie w taki sposób, w jaki jest teraz.
salvation.
Yes, most beneficent one.
Proszę naprawić wieżyczkę. Proszę napierdalać.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
Ty też, do przodu.
The fallen shall be forever remembered as the Emperor's finest.
Yes, Lord.
The fallen shall be forever remembered as the Emperor finest.
As you wish. Initializing build protocol.
Bardzo dobrze.
At last, back to war.
To by mogę to dać, to by mogę dać to.
I am the instrument of his will. I am ready to serve, again.
Idźmy tam. Nie ma co.
Terminator's ready.
Terminator is ready. Bardzo dobrze. Proszę tutaj.
Today the enemy shall know fear.
Powinienem... Czy... A, ja tu nie mam tych. A to nieważne.
Deploy behind enemy lines!
Zrobię sobie tutaj, o. Teleportery osobiste dla Terminatorów. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tutaj mogę to zrobić, ale to tak bardziej, żeby było sobie.
I am the instrument of his will.
I am the instrument of his will.
How can I serve?
Takie kurde mają teksty wszyscy.
Praise the Emperor.
No i dobrze.
Space Marines, advance!
Ej, move!
Deployed.
Albo najpierw tu.
My aim shall not falter.
Proszę najpierw tutaj przyjść. Za dużo to się na razie w odcinku nie dzieje, ja wiem. Ale spokojnie, jeszcze się rozkręci. Ja mam nadzieję przejść tę misję w tym odcinku. Spójrzcie. To jest nasz największy czołg. Czy on nie jest największym czołgiem, jaki widziałem, bo największy czołg ma Gwardia Imperialna. Ale spokojnie, my mamy tak O P, tak O P kurczę jednostkę, że oni nam nie dają możliwości w ogóle w tej grze zrekrutowania jej.
None shall.
I stand ready.
Pomyślcie o tym. Think about that.
By my command, attack!
Nie, jedźcie tu. Nie ma co.
I am ready to serve, again.
Tu. Tu.
Attack!
A i tak będziecie tutaj przysz... I tak tu przyjdziecie. No nic. Mam kurczę przynajmniej karabiny plazmowe. Przypierdolić z granata! Siup! Halo! Z granata powiedziałem. Nie, to nie. Tu... No tam w końcu mu się udało. Nie, żebym był zły.
Back to war.
Ale trochę tak mógłby się...
On alert, brothers.
Ty co wy robicie?
The enemy must be nearby.
Faith is eternal.
Ty nie o to chodziło. Do tyłu, tu.
Faith is eternal.
Tu.
An open mind is like a fortress with its gates unguarded.
Tu. Ale zjebałem wam powiem. Zjebałem troszeczkę.
Fear not the psyker. Today the enemy shall know fear.
Ale dobrze, wszystko jest pod kontrolą.
How can I serve?
Sytuacja opanowana.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Dobrze. Cele. Oczyść świątynię ze skazy. Nie potrzebuję tego robić. Ale bym kurczę zjebał. Wam powiem. Stworzyłem marinesów. Ci marinesi będą tacy typowo kurczę przeciwko lekkiej piechocie.
Even in death I still serve.
Znaczy przeciwko lekkiej piechocie plus z rakietnicami, bo...
At last, back to war.
Bo tak należy.
We are the Emperor's chosen.
Nie to. To. Przeciwko lekkiej piechocie dystansowej oczywiście.
For the glory of The Imperium.
Są, prawda, lekkie piechoty, ten, lekkie piechoty do walki w zwarciu i nawet kultyści e, mogą.
I will destroy their minds and burn their bodies.
The enemy is
O, proszę, kultyści nawet są właściwie taką jednostką. Ale nie zamierzam, znaczy sądzę, że moja jednostka kosmicznych Marines będzie stała nieco dalej od dreadnoughtów na polu bitwy, więc nie sądzę, bym musiał.
Faith is our shield. Yes, my lord.
Where you need us most.
Where you need us most.
I am the instrument of his will.
Tak, wiem, bardzo mi z tego powodu dobrze. Idziesz tu. Drugi czołg. Przecież ja mogę, kurczę, ich zasypać tymi czołgami. To jest jakieś nienormalne. Normalnie, kurczę, potem będziemy mieli e, limit jednostek jeden. O, na tym naszym koleżce. Miny. Chyba nasz dowódca, e, dowódca je wykrywa. A nasz czołg sobie w nie przytomnie wchodzi. Dobra, ja się nie boję. Tędy, tu.
Taking heavy fire.
O, włączyli sobie buffa na... Na krwawy szał chyba to jest. Krwawy szał! Korn! Proszę bardzo. E, ktoś by się mógł zapytać mnie... E, dobrze, jest Korn, a mówiłeś, że tutaj gdzieś jest Tzeentch jeszcze, to gdzie jest Tzeentch?
What are your needs?
Tak ktoś mógłby się zapytać, ale byłby troszeczkę e, średnio rozgarnięty, bo przypominam, że jedną, jedną z,
I am the instrument of his will.
z głównych e, złodów, złodupców tutaj jest, kurczę, Lord e,
What's your order?
Command me.
Czarnoksiężnik. Lord Czarnoksiężnik. Raczej Czarnoksiężnik, ale wiecie, o co mi chodzi.
At last, back to war.
To mi daj. Nikt nie zginie!
What are your needs?
Szybko do okopu. Do okopu.
At your command.
Do okopu. Szybciutko. Pyk. Co, co do tyłu?
What's your order?
Ani kroku w tył.
Be hold. Cleanse, purge, kill.
My
Tędy.
We will crush the enemies of the Imperium.
W tych.
What are your needs?
Dowódca powrócił, ale zjebałem.
Beware the alien, the mutant, the heretic.
To nic.
Even in death I still serve.
Wy macie iść do przodu. O tutaj.
Taking damage. Under fire. The fallen shall be forever remembered as the Emperor's finest.
No i dobrze, i kończymy. Czas. Nawet dobry. Chyba nawet, kurczę, za dobry wam powiem, bo na razie to mamy z piętnaście minut. Ale... Proszę was. To tylko liczba.
Taking damage.
Tutaj. Tutaj. Karabiny plazmowe się przydały. Znaczy nie widać, żeby były aż tak efektywne. Głównie dlatego, że tutaj dzieje się wszystko absolutnie. Ale jakbyście, jakbyśmy mieli walkę, e, ta jedna drużyna Marińskiego Chaosu kontra jedna drużyna karabinów plazmowych, to zobaczylibyście, na czym polega różnica.
Cease and repent.
Dobra, jebać ich. Dreadnought, pokaż, że się nie boisz.
Even in death I still serve.
Ja to bym się nie bał i Imperator też by się nie bał, więc... No i... Zawahał się, tak to się dzieje. I tyle, i koniec. Koniec misji. Przynajmniej tak mi się wydaje. Wjeżdża do środka, się nawet nie pierdoli.
The doors are broken.
Dobrze.
Haste! Stop them before they can finish.
Sir, the Imperial Guard have arrived.
Victory is ours. Wait, why did they not attack? What betrayal is this?
What are your needs?
Space Marines, cleanse these heretics.
We await.
Heretycy! Wiedziałem od początku.
Cease and repent.
In- Inkwizytor nic nie wiedział. Nawet nie podejrzewał.
What are your needs?
Proszę mi... No... A, trzeba... Widzicie?
How can I serve?
Lekka piechota, lekka piechota.
Fear denies faith.
Skąd on to wiedział? Wywróżył to z kart.
Yes, my lord.
No niemożliwe.
Stay vigilant, brothers. Weapons at ready.
Powinienem zostać tu w okopie.
It is time.
Tak samo jak powinienem cofnąć się troszeczkę tymi.
What are your needs?
A wami wchodzę do środka. Nawet kurde nie patrzę. Zniszcz zdradziecką gwardię imperialną.
The enemies of the Emperor shall be destroyed.
Zrobione. Koniec misji. Panie i panowie.
Inquisitor Toth has arrived at your request.
And what do our scouts say?
The guard's distraction was a success. The Chaos Lord and his host escaped. We are, however, tracking their movements and questioning some of the traitor guard that we captured.
How could I not have seen this? How is it I am blind when it matters the most?
Are you referring to these traitorous guardsmen or the destruction of your homeworld, Cyrene?
O ty chuju.
I should have seen the rot before it spread. Instead, I was blind for far too long.
Takich rzeczy się nie mówi. Na pewno się nie mówi koledze.
I put my own world to the torch.
Już powinien z...
I killed with the Inquisition's eager sanction and watched too many innocents die in a holy firestorm.
O, nawet nie będę mówił.
And yet, here I am again at yet another doorstep, with the executioner's blade in my very hand.
Blessed is the mind too small for doubt, Gabriel. Perhaps there is truth in there for the both of us.
I still believe, old friend.
I believe in the sovereign might of the Golden Throne, and in the purity of the Imperium.
But you have lost faith in yourself.
Only in what I see, Isidore. Only in what I see.
And what is it that you see, Captain?
I see conspirators and liars more concerned with their own agenda than the will of the Emperor.
I am not so easily cowed by such displays, Captain.
You lied to me and cost me men!
Captain.
Better they die, their blood pure. If you feel warranted in handing out recriminations, then their deaths are on your head. I warned you to leave this world, to leave Tartarus for the warp storm.
Your words still ring untrue, Inquisitor. I know you were here before we arrived.
I am not in the habit of explaining my actions, Captain. But yes, I was here before you arrived, stalking after horrors to strip my knights of their dreams.
The same horrors that the legions of chaos seek.
On Tartarus, there are no coincidences, Captain. There is only the storm that winnows the faithful from the heretic.
Are we faithful men, Toth? Good servants of the Emperor? It is time for us to put aside our differences. What do they seek, Toth? What do you seek here?
This world is cursed, Captain. Thousands of years ago, an artifact of ancient evil power was lost here. The forces of chaos seek this artifact. They've sought it for centuries, but have never held all the pieces of the puzzle.
And now they do.
An Imperial excavation team uncovered the first marker, and word somehow got to the enemy. With the knowledge of the exact planet and the first marker, it was a simple matter to uncover the remainder. Now they have the last piece necessary, a key to unearth the artifact itself.
What is this artifact?
A stone called the Maledictum. It contains a creature of great evil, a creature of chaos itself. The stone imprisons a demon, one of untold power.
How is it possible that the citizens of Tartarus did not know this? These artifacts lay buried beneath their own cities.
From what I surmise, the demon within the Maledictum may be imprisoned, but it is not powerless. It can still influence people with visions and madness. The ancient text in the Registratum Malfeas speaks of a warp storm that visited this system at an age when many Space Marine chapters were still young.
To wyjaśnia zachowania gwardzistów.
The storm drove the inhabitants of this planet insane. Under the demon's influence, they hid the markers and buried the Maledictum to protect it against hunters like myself. When colonists returned to this world, they remained ignorant of the perils. They built over the dark places, never knowing what lay beneath.
And the Eldar, did they seek this power for themselves?
No, it was they who imprisoned the demon in the first place. The Eldar fiercely safeguard knowledge of the stone against all others, going so far as to interfere in our efforts to find it. As Chaos's most ancient enemy, they see themselves as the only capable defense against its influence, and we have paid for their arrogance.
I assume there is still time to avert disaster.
This is already a disaster. The power of the Maledictum is enough to turn the faithful and drive men mad. Many of the Imperial Guard and local population have already turned, as you've seen. It's affecting you and your men as well. I can feel it. It is calling the warp storm to eclipse this system. It wants to trap us here, with it, so it can force even the best of us to serve its twisted will. This is why I encouraged you to leave. Why I still encourage it.
You know I cannot do that. I will not shrink away in the face of evil.
I would do no less.
Kto mógłby być na tyle słaby, by dać się woli demona i przejść na jego stronę?
Enough. Let us end this bickering and face our enemy united. Together, we have a better chance of finding and destroying the Maledictum.
Dobrze.
They are weak, terrified of the power that you alone are strong enough to control.
Przed chwilą usłyszałeś, że to zły demon, który chce cię...
It is yours.
który nie jest twoim sojusznikiem. I kurwa słuchasz.
Yours for the taking. But they mean to destroy it, those small-minded fools. Think of the good you could do in the name of the Emperor. Think of the power you could wield. It is all yours for the taking.
The Maledictum is mine!
Smigol? To wszystko wyjaśnia. To jest po prostu pierścień. Maledictum to pierścień. Ukryty przez elfiki. Wszystko się zgadza. Tak. Kto jest Gandalfem? Nieważne. Ważne jest to, że kończymy ten odcinek. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Yy, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie lajka, skomentujcie. Ja byłem Grein, wy byliście wy. A to był Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War. Widzimy się w następnym odcinku.